I dlatego tak mówię o mojej mamie, że moja mama jest, jest taką siłaczką, ponieważ, yy, ponieważ mo-, moje dzieciństwo, ono było yy, przykryte uzależnieniami, alkoholizmem i tak dalej. Yy, no niestety, no wiadomo, nie, nie ma się wpływu czasami na, na to, co się dzieje w rodzinie. Yy, I ja, ja jestem w ogóle bardzo wdzięczna mojej mamie i moim siostrom za to, że one gdzieś tam pokazały mi te, te różne wartości yy, i, i za to, że, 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 że też mama przekazała mi, mi właśnie tą wiarę w Boga yy, i dzięki, dzięki tej wierze może ja po prostu jako dziecko gdzieś tam nigdy nie załamywałam się i jako nastolatka cały czas gdzieś tam to towarzyszyło mi i, i, i cały czas wierzyłam, że, że będzie lepiej, że, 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 że to wszystko się gdzieś tam skończy i to się skończyło. I dlatego właśnie ym, ja jestem bardzo głęboko wierzącą osobą, bo ja wiem, że nawet jeżeli coś się dzieje złego, trudnego, no to to wszystko może po prostu jest po coś, bo dlatego jestem też wdzięczna moim siostrom tutaj, y, że, że właśnie one o mnie dbały, tak jak o swoje dziecko. Dzięki temu może znam wartość pieniądza, bo wiem, co to znaczy nie mieć i wiem, co to znaczy mieć. Wiem, co to znaczy być, być biednym i wiem, co to znaczy mieć na wszystko. I dlatego mam szacunek do pieniądza taki, że gdy dzisiaj na przykład mogę wiele rzeczy sobie kupić, no to też jakby staram się nie być takim pozerem jak wiele osób w internecie, że, że nie wiem, że właśnie mają te markowe ubrania, to wszystko, tak? Tylko po to, żeby pokazać innym, że oni mają pieniądze, że ich stać na to. Ja myślę, że tego nie trzeba robić, że, że, swoje, że wartość człowieka to nie jest to, co się ma na sobie. I szczerze mówiąc, tak jak mówię, ja tego nie potrzebuję, tak? Nie potrzebuję pokazywać innym, że ja coś mam, bo ja wiem, kim ja jestem, wiem, co ja mam, czego ja nie mam i co jest dla mnie ważne.